Co powiecie na taką tanią blaszkę jeszcze przed świętami, na przykład kurniczek sobie samemu ogarnąć, żeby jajeczka były? Słuchajcie, 15,99 netto, 19,67 brutto, tutaj w kolorze białym i szybko skaczemy i w kolorze srebrnym 9006. Dostępna na wszystkich oddziałach, nawet na Zielonej Górze, która jeszcze nie jest otwarta, już takie pakieciki czekają na Was, albo trochę drożej. Taki rąbeczek, zobaczcie, taki rąbeczek eko, czyli blacha w takim kształcie, ale tutaj już trzeba się wykosztować. Nie jest jeszcze drogo, ale już jest drożej, bo jest 33,20 brutto, 26,99 netto, ale kto bogatemu zabroni. Mamy ten rąbek, zobaczcie, ten rąbek modułowy. To już jest luksus, to nie dla każdego, bo za to to się trzeba wykosztować ponad 5 dych za metr. Ale warto, bo to fajna blacha, pierwszy gatunek 0,5, także myślę, że jak ktoś chce na dłużej, na lata, to taka blaszka będzie dla niego C. Także wbijajcie, my pracujemy do piątku, w sobotę nie pracujemy. W Pyzdrach, w Lesznie tą blaszkę tanią dostaniecie. Czeka na Was dwumetrowe arkusze. Polubcie, przekażcie, budujcie sobie na działkach, co tam chcecie, bo warto budować. Cześć!